Krystyna była znakomitą nauczycielką. Miała świetne referencje, więc hrabia Jan zatrudnił ją 4 lata temu jako guwernantkę dla swojej 3-letniej wtedy córki Alicji. Dziewczynka została przysposobiona przez rodzinę hrabiowską po śmierci prawowitego dziedzica małego Gustawa i utonięciu matki Alicji, Natalce. Nigdy wcześniej w mojej pracy pedagogicznej nie miałam do czynienia z tak uzdolnionym dzieckiem, powiedziała stanowczym głosem Krystyna. Miło mi to słyszeć, skwitował Jan. Dlatego uważam, że powinien pan, panie hrabio, zatrudnić nauczyciela o wyższych kompetencjach niż moje. Jan popatrzył na Krystynę, starając się odgadnąć, co rzeczywiście ma na myśli, kiedy wygłasza tę przemowę. Przecież pani ma znakomite referencje, a moja córka zaledwie 7 lat. Tak, zgodziła się Krystyna, i wiedzę oraz umiejętności osoby co najmniej kilka lat starszej. Hrabia się zdumiał. Od czasu do czasu pytał, jak Alicja radzi sobie z nauką i zawsze otrzymywał odpowiedź, że znakomicie. Sądził jednak, że w tym wyrażeniu była pewna kurtuazja, uprzejmość, jaką zatrudniona nauczycielka okazuje swemu chlebodawcy, nic więcej. Teraz dowiadywał się, że Alicja była wybitnie uzdolnioną uczennicą, a panna Krystyna gotowa była położyć swoją posadę na szali, by zapewnić jej lepszą edukację. Ja mogę nadal uczyć ją literatury i poezji, a także historii. Natomiast do matematyki powinien pan zatrudnić nauczyciela z wiedzą większą niż podstawowa. Języka francuskiego powinna panienkę Alicję uczyć albo rodowita francuska, względnie ktoś, kto w tym kraju mieszkał dłuższy czas. Czyż Alicja nie otrzymała wszelkich należnych jej płci przywilejów? Uczyła się dobrych manier, zachowania przy stole, tańca, muzyki, gry na pianinie, śpiewu oraz kaligrafii. Ponadto haftowała i pobierała lekcje rysunku. Czegóż chcieć więcej? Wzrok pani Krystyny poraził hrabiego jak piorunem. Hrabia zorientował się, że popełnił duży błąd. Pozwolę sobie zauważyć, że zatrudniono mnie tu, abym zapewniła jak najlepszą edukację państwa córce. Wykształcenie Alicji jest moim obowiązkiem wobec pana, ale przede wszystkim wobec tego niezwykłego dziecka. Po kolejnych 2 latach nauki panna Krysia przyniosła Alicji małą, oprawną w skórę książeczkę, na której wypukłymi, pozłacanymi literami było napisane Honoriusz Balzac, Eugenia Grandet i uśmiechnęła się zachęcająco. Doskonale zdawała sobie sprawę z tego, że studium psychologiczno-obyczajowe o skomplikowanych relacjach córki i ojca nie jest odpowiednią lekturą dla sześciolatki. Uważała jednak, że Alicja jest wyjątkowym dzieckiem, niezwykle dojrzałym i inteligentnym, a przy tym ciekawym świata i poszukującym odpowiedzi na wiele pytań. Panno Krysiu, Powiedziała Alicja miesiąc później. Proszę się na mnie nie gniewać, ale ja chyba nie zrozumiałam tej powieści. Nie gniewam się na ciebie, Alicjo, skądże znowu? Krystyna była zdumiona, że przebrnięcie przez tę książkę zajęło jej podopiecznej tylko miesiąc. Alicja często towarzyszyła Kloci, swojej opiekunce, w jej wyprawach na motyle. Dla Alicji motyle były niczym fruwające żywe kwiaty, które zasługiwały na to, aby żyć i cieszyć swoim tańcem oko. Głuptasku, mawiała Klocia, biegając po kodorowskich łąkach z siatką na motyle. One żyją tylko 3 dni, tak czy inaczej by umarły, a tak służą nauce. Ale ja nie chcę, dziecinnie protestowała Alicja. No widzisz, Klocia właśnie zamachnęła się siatką. Nie tylko motyl nie zdołał się w nią złapać, ale sama potknęła się i przewróciła. Alicja stłumiła śmiech, patrząc jak motyl nieświadomy, że ktoś właśnie uratował mu życie, beztrosko ulatuje w dal. Klociu, masz tyle paziów, Klociu, że już nie potrzebujesz więcej. Alicja pochyliła główkę w lewo i popatrzyła na towarzyszkę dziecięcych zabaw. Klotylda z żalem odprowadziła wzrokiem motyla. Ach, ten był szczególnie piękny. Nie rozumiesz, bo mała jeszcze jesteś. Alicja istotnie nie rozumiała, jak można coś, co z założenia jest wolne, łapać i więzić, a nawet zabijać, tłumacząc się względami estetycznymi. Jej nigdy, ale to przenigdy, niewola nie kojarzyła się z pięknem. Już przeszło rok temu stworzyła klub źle traktujących owady, którego Klotylda była jedynym niechlubnym członkiem. Klociu, a jakbyś złapała się w sieć i zawisła między drzewami sama i biedna, wtedy motylki by przyfrunęły do ciebie i uniosły cię i przyniosły do domu, gdzie ktoś by ci pomógł. Klotylda z wrażenia opuściła siatkę. To dziecko zawsze ją zadziwiało. Cóż za pomysł, aby złapanego w sieć człowieka ratowały motyle. Musiałyby to zrobić razem, a jeszcze nie widziałam motyli, które fruwałyby chmarą, jak stado ptaków. A poza tym, kto by mnie miał łapać, Alicjo, w sieć? Klociu, może to nie miałaby być sieć właśnie na ciebie, tylko na przykład na niedźwiedzia, który zejdzie z gór i zechce nas wszystkich zjeść. A przez przypadek jedynie podczas przechadzki natrafiłabyś na nią. Cóż za bzdury! Skapitulowała Klocia. Po raz kolejny to dziecko zbiło ją bowiem z tropu. A, pająk! Wrzasnęła Klocia, widząc, że po jej ręce sunie spory osobnik. Alicja spokojnie podeszła do opiekunki i zdjęła z niej pająka, a potem zwróciła żyjątko łące. Uch! Skrzywiła się Klocia, podskakując wysoko, jakby stado pająków atakowało ją od dołu.
Klociu, nie rozumiem, bo motyli się nie boisz, a pająków tak. Jaka to jest różnica? Klocia zamarła i spojrzała na Alicję okrągłymi oczami. Wreszcie wiedziała, co z tym dzieckiem jest nie tak. Otóż nie rozumiało ono różnicy między pająkiem a motylem. Nie rozumiało, że motyl jest piękny, a pająk ohydny. Nie myślało zatem, jak większość wysoko urodzonych istot płci żeńskiej, wychowanych przez guwernantki. Na tym polegał problem z Alicją. Była nie wiadomo kim.